Godzina dwudziesta pierwsza, sobota. Jesteśmy na El Monumental. Heerenveen Heerenveen podejmuje Metropoly City, czyli mecz, który no, <laughs> można również nazwać takim meczem, jakby drugim meczem na szczycie. Bo tak się fajnie składa, że w tej kolejce gra e, drużyna z pierwszego miejsca kontra piąte miejsce, a teraz mamy właśnie teraz, który transmitujemy dla Państwa mecz e, wicelidera, drugie miejsce kontra szóste miejsce, czyli Heerenveen. No i składy obu ekip. W bramce Heerenveen jest Carlo Costa, w obronie Tulio, Frelish, Petrale, Glebu w pomocy Jugari, Ribery, Seydou Keita w ataku Russo, Mkhitaryan, Agüero. I Metropoly City. Heerenveen w sumie nie zmieniło w ogóle składu prawie. Mikel w bramce, w obronie Rosnal, Alonso, Houston, Rękę, w pomocy Merten, Xabi Alonso, Fato i w ataku Warang, Bene Abelardi i Tevez. Ten skład akurat nie jest w ogóle zmieniony od ostatniego meczu w Pucharze Karmanii przeciwko Realowi. Rozpoczynają serca i spójrzmy. Dowiemy się wy wynik dopiero jest Bene Abelardi. Pomylił się Frelich, nie ma spalonego. Tevez! Znowu za lekko, ale tym razem niecelnie i było bardzo blisko prawego słupka. Znaczy to, znaczy toczyła się, że odzyskała piłkę po prostu. O to chodzi. <clears throat> Jeżeli ktoś jest niekumaty. Mkhitaryan. Mkhitaryan do środka, jest Felix Russo. Russo, prawa strona, Russo broni dobrze się yy, Metropoly City, a, a konkretniej Rosnal City, bo już Tulio mógł podać yy, do Russo. Teraz tutaj jeszcze szansa! Aj, gol! Coś niesamowitego! Mamy komiczną, prześmieszną bramkę dla <laughs> Metropoly City. Co tu się stało, proszę Państwa? Niezrozumienie. To jest bramka samobójcza oczywiście Frelisza, ale... Ale spójrzmy, jak to się stało, no. Carlo Costa na Państwo też widzieli. Frelich. Jest tutaj Carlos Tevez. Merten Fatou, przepraszam, uderzał. Carlo Costa na rzut rożny po raz kolejny. Ale Metropoly City teraz lepiej, lepiej się jakby czuje na boisku. Chociaż no, od przy piłce. Alonso z daleka próbował szczęścia. Kapitan reprezentacji Karmanii i Metropoly City, ale, ale widzieliśmy skutek tego strzału. Naprawił swój popełniony wcześniej, wcześniej, wcześniej błąd. Aż się przejęzy, e, gubię język. Teraz już Russo, kolejny rzut rożny.
Russo znowu uderzał, znowu do niego na, narzucona piłka. Lecz teraz już niecelnie. Teraz już nie ma rzutu rożnego. Carlos Tevez, Fato, Fato. Tutaj do środka Fato! Uderza, będzie dwa zero! Benny Abelardi i to wydaje mi się koniec, koniec Heerenveen. Wystarczy jedna, jedna taka zaskakująca, jeden błąd, bo mnie się wydaje, że to był błąd Carlo Costy. I już można rozstrzygnąć rywalizację. O, dobra perspektywa teraz. No to był na pewno zaskakujący strzał. No było jeszcze do tego po rykoszecie. Po lekkim rykoszecie Italiano, chociaż nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, że to było jakieś bardzo znaczące w tym strzale. siedemdziesiąta szósta minuta. Metropolis City prowadzi yy, dwoma bramkami, a może zaraz trzema! Gol! trzy do zera, Benny Abelardi w ciągu zaledwie dwóch minut strzela dwie bramki. Po paskudnych błędach. Po paskudnych błędach Heerenveen. Zobaczmy, to było rozpoczęcie gry. Jugari, Keitan wprost do Bennego Abelardiego, już Frelisz w ogóle zaskoczony. Tulio nie dał rady. A w sumie chyba już był zrezygnowany kompletnie. No i Benny Abelardi. Drużyny Metropolis City. Koniec meczu. Metropolis City trzy, Heerenveen, Heerenveenem zero. Poprzednie spotkanie to trzy do jednego, no to teraz strzelców już sobie powiedzieliśmy. czternaście strzałów, jedenaście celnych Metropolis City. siedem strzałów, dwa celne Heerenveen. Kartki była tylko jedna dla Roznala. Zawodnikiem meczu został Benny Abelardi. Ale to chyba z powodu tylko tego, że no w tej drugiej połowie strzelił dwa gole. A mnie się wydaje, że nic wielkiego w tym spotkaniu jakoś nie zrobił. Bardziej Steve Warang, który on ocenał również wysoką ocenę. Ale ja stawiałem na Waranga, ale jednak Benny Abelardi, według y, naszej redakcji.